W najbliższy piątek na stadionie imienia Edwarda Jancarza miejscowa Stal powalczy o punkty z drużyną z Wrocławia. Nie jest to termin pierwotny. Decyzją władz ligi mecz, jaki miał odbyć się dziesiątego maja we Wrocławiu, odbędzie się siedemnastego, przy czym zmieniony jest również gospodarz meczu. Dlaczego spotkanie nie odbyło się dziesiątego maja we Wrocławiu? Oficjalnie zaważyły na tym prognozy pogody, które zapowiadały opady deszczu. Nieoficjalnie jednak wiele osób związanych ze światkiem żużlowym wskazywało, że prawdziwą przyczyną przełożenia spotkania jest kontuzja Macieja Janowskiego. Drużyna z Dolnego Śląska obawiała się, że tak osłabiona może nie podołać gorzowianom. Trener Stanisław Chomski nie chciał komentować zaistniałej sytuacji.
Trzeba zostawić to wszystko w tyle, nie możemy się koncentrować, przynajmniej ja i zawodnicy, na tym, co było, dlaczego nie było, czy mogło być, to już jest historia, to się rozgrywało gdzieś tam na przykład gabinetów prezesów i tak dalej. Eee, no cóż, no, jedziemy w tym meczu. Zamieniony jest e, e, termin, e, jeżeli chodzi o gospodarza. E, można gdybać, czy to dobrze, czy źle. Patrząc przez pryzmat ostatniego meczu, e, gdzie zaczęliśmy bardzo dobrze, a skończyliśmy bardzo źle, nie było czasu na to, żeby przepracować ten okres e, tak, jakby e, bym chciał. Choćby z tego względu, że jest już nawał rozgrywek e, innych. E, kalendarz jest taki, jaki jest. E, jest Liga Szwedzka, dzisiaj jest Liga Duńska, później znowu Liga Szwedzka. E, także no praktycznie mówiąc, to postaramy się jakoś to e, poukładać
Trener Chomski liczy, że na dobrym poziomie pojadą wszyscy liderzy, co do tej pory się nie zdarzało. Dużo będzie zależało także od zawodników młodzieżowych, a szczególnie Rafała Karczmarza.
prawami na torze jednodniowym i wszystkim innymi
Wychowanek Stali liczy, że w meczu z Wrocławiem potwierdzi swoją dobrą formę z poprzednich spotkań.
mają poziom ustabilizowany, można to coś wyliczyć.
Staram się, przygotowałem się do sezonu najlepiej jak mogłem i również staram się na torze te każde cenne punkty dla drużyny dokładać, więc z meczu na mecz staram się jak i sprzętowo i fizycznie być gotowym w stu procentach, więc jeśli to nawet widać po wynikach, więc no staram się na treningach też do, każdy sprzęt przetestować, co, co, co mam, więc do meczu jestem w stu procentach przygotowany.
Mecz Truly Work Stal Gorzów z Betardem Spartą Wrocław rozpocznie się w piątek o godzinie osiemnastej.